Noc 23 lipca 2016 roku miała być dla 23-letniej Kaylee Sawyer zwieńczeniem dobrej zabawy. Po wieczorze panieńskim, który spędziła z przyjaciółkami w centrum miejscowości Bend w stanie Oregon, zadzwoniła po swojego chłopaka, Camerona Reimhofera. Jednak droga do domu nie była spokojna. W samochodzie wybuchła między nimi kłótnia. Cameron miał pretensje o jej zachowanie w barze, gdzie widział ją tańczącą z innym mężczyzną. Martwił się o wierność dziewczyny, zwłaszcza że wiedział, iż ostatnio przechodzili przez trudny okres. Konflikt przeniósł się pod ich wspólne mieszkanie. Gdy tam dotarli, 14 minut po północy, Cameron zasugerował, by Kaylee poszła na krótki spacer, żeby ochłonąć. Było to coś, co robili już wcześniej w podobnych sytuacjach. On wszedł do mieszkania, a ona została na zewnątrz. Po kilkunastu minutach wyszedł ponownie na zewnątrz, ale jej nigdzie nie było. Zaczął szukać Kaylee i pisać do niej wiadomości. Gdzie jesteś? Szukam cię. Przepraszam, że się uniosłem. Odpowiedz proszę, martwię się. Kaylee odpowiedziała, ale dopiero po kilkudziesięciu minutach, o 1:00 w nocy, napisała, by dał jej spokój i oznajmiła, że wyłącza telefon. Cameron, mimo złych przeczuć, wrócił w końcu do domu z nadzieją, że rano wszystko wróci do normy. Nie mógł się bardziej mylić. To był ostatni raz, kiedy miał kontakt ze swoją dziewczyną. Rankiem 24 lipca Cameron obudził się sam. O godzinie 9, gdy wciąż nie mógł dodzwonić się do Kaylee, jego niepokój przerodził się w narastającą panikę. Zaczął jej szukać. Samochód dziewczyny, Subaru Impreza, stał zaparkowany przed domem, nietknięty. Pojechał do jej najlepszej przyjaciółki z nadzieją, że przenocowała właśnie tam. Cameron sprawdził również dom matki Kaylee, bez rezultatu. Wtedy zdecydował się na telefon, którego nikt nie chciałby wykonywać. Zadzwonił do ojca dziewczyny. Mężczyzna wraz z żoną był akurat w kościele, jednak odebrał telefon. Po krótkiej rozmowie zwrócił się do żony ze słowami: Cameron nie może znaleźć Kaylee. Nikt z rodziny ani przyjaciół nie mógł nawiązać z nią kontaktu. Jej telefon automatycznie przełączał się na pocztę głosową. We wczesnych godzinach popołudniowych Cameron podjął decyzję. Wybrał numer alarmowy i zgłosił zaginięcie swojej dziewczyny. Wyjaśnił dyspozytorce, że ostatni raz widział ją około 1:00 w nocy, gdy wyszła z ich mieszkania, po kłótni, i od tamtej pory nie ma z nią kontaktu.
Dispatch, how can I help you?
Centrala, w czym mogę pomóc?
Last night I got home from the bar with my girlfriend.
Wczorajszej nocy wróciliśmy z dziewczyną z imprezy.
She got upset at me and ran off.
Zdenerwowała się na mnie i uciekła.
And I chased her and wasn't able to find her, and I still haven't heard from her.
Goniłem ją, ale nie byłem w stanie jej znaleźć.
Her phone's off.
Wciąż nie dała znaku życia. Ma wyłączony telefon.
I called all her family. They haven't heard from her, so I'm wondering what you recommend I do.
Kontaktowałem się z jej rodziną i nikt nic nie wie. Co powinienem zrobić?
We put in a call and we can have officers or deputies look for her.
Możemy wysłać funkcjonariuszy, by jej poszukali.
Okay.
Where was she last seen at?
Gdzie była widziana po raz ostatni? College Way, kompleks mieszkaniowy Alpine Meadows, górny odcinek drogi.
College Way, Alpine Meadows apartment complex, like top of College Way. It was like 1 o'clock in the morning.
Była około 1:00 w nocy.
Okay. Take out blocks her address?
Wyszła spod tego adresu?
Like, she was mad.
Yeah, I walked. She was mad at me, so I walked inside and told her to come meet me in there when she's like calmed down.
Tak, była na mnie zła, więc wszedłem do mieszkania i powiedziałem jej, by wróciła, jak się uspokoi. Chwilę później na policję zadzwoniła również matka Kaylee. Chcąc, by sprawę potraktowano priorytetowo, powiedziała funkcjonariuszom, że jej córka ma epilepsję i problemy medyczne. W przypadku takich osób poszukiwania zazwyczaj rozpoczynają się wcześniej. W rzeczywistości Kaylee miała tylko jeden atak padaczki wiele lat wcześniej, a jej stan był dobry i w pełni pod kontrolą. Jednak matczyna intuicja podpowiadała kobiecie, że stało się coś złego i że liczy się każda minuta. Policja natychmiast rozpoczęła dochodzenie. Pierwszym, najbardziej oczywistym podejrzanym był chłopak zaginionej, Cameron. Był ostatnią osobą, która ją widziała, a ich rozstanie poprzedziła kłótnia. Jednak po przesłuchaniu śledczy szybko wykluczyli go z kręgu podejrzanych. Porucznik lokalnej policji stwierdził, że Cameron był autentycznie zrozpaczony i nie miał pojęcia, gdzie może być Kaylee. Następnie funkcjonariusze skupili się na drugim potencjalnym tropie, nieznajomym, z którym Kaylee tańczyła w barze. Istniała teoria, że po kłótni z Cameronem mogła wrócić do centrum, by się z nim spotkać. Mężczyzna został odnaleziony i przesłuchany. Przyznał, że flirtował z Kaylee, ale stanowczo zaprzeczył, by widział ją ponownie po tym, jak opuściła bar. Śledczy znaleźli się w martwym punkcie. Nie było żadnych śladów, żadnych twardych dowodów, żadnych podejrzanych. Pojawiła się nawet hipoteza, że Kaylee, która niedawno pisała do ojca SMS-a, że jest w dołku i próbuje poukładać swoje sprawy, sama zdecydowała się na ucieczkę. Policja i rodzina postanowili poczekać. Prawdziwym testem miało być to, czy Kaylee stawi się następnego dnia w pracy. Była oddanym pracownikiem w gabinecie stomatologicznym. Jej nieobecność byłaby ostatecznym potwierdzeniem, że stało się coś złego. Nadszedł poranek 25 lipca. Kaylee nie pojawiła się w pracy. Najgorsze obawy rodziny zaczęły się materializować. Nie wiedzieli jeszcze, że w tym samym czasie w innym domu rozgrywał się dramat, który miał doprowadzić ich prosto do sprawcy.
W tym samym czasie, gdy rodzina Kaylee pogrążała się w rozpaczy, w innym domu w Bend, Isabel Lara, świeżo upieczona policjantka, rozpoczynała swój dzień. Jej mąż, Edwin, pracował jako ochroniarz na nocnej zmianie w lokalnym koledżu. Miniony weekend z perspektywy Isabel był dziwny. Edwin po powrocie z pracy w niedzielę rano był cichy i zdystansowany, unikał bliskości. W kościele, do którego poszli razem, niemal się nie odzywał, nie modlił się, co było do niego niepodobne. Isabel założyła, że to zwykły stres związany z pracą. Jednak w poniedziałek rano jej mąż przerwał milczenie. Złożył szokujące wyznanie. Opowiedział jej, że poprzedniej nocy podczas patrolu przypadkowo potrącił kobietę samochodem służbowym. Twierdził, że wpadł w panikę. Zamiast wezwać pomoc, zabrał ciało ofiary i ukrył je. Isabel była zdezorientowana. Nie rozumiała, dlaczego mąż miałby ukrywać tragiczny wypadek. Po tym wyznaniu Edwin nagle chwycił jej służbową broń, wsiadł do samochodu i odjechał. Kobieta, obawiając się, że może zrobić sobie krzywdę, podjęła decyzję. O godzinie 11:52 w poniedziałek 25 lipca Isabel Lara, funkcjonariuszka policji, zadzwoniła do swoich kolegów, by zgłosić niepokojące wyznanie własnego męża. Zgłoszenie od Isabel potraktowano z najwyższą powagą. Śledczy, z nadzieją na znalezienie jakichkolwiek wskazówek, udali się do domu kobiety, by go przeszukać. Wewnątrz przydomowej szopy znaleźli czarną, foliową torbę. Jej zawartość nie pozostawiała wątpliwości. W środku znajdowały się damskie rzeczy, w tym charakterystyczna zielona torebka, którą przyjaciele i chłopak Kaylee zapamiętali z nocy jej zaginięcia. Torebka była przesiąknięta krwią, a w środku znajdował się dowód osobisty dziewczyny. W foliowej torbie były również inne makabryczne dowody. Kępki blond włosów zlepione krwią oraz duży, ciężki kamień, również z wyraźnymi śladami krwi. Wersja Edwina o wypadku samochodowym legła w gruzach. Kamień był potencjalnym narzędziem zbrodni. Sprawa zaginięcia Kaylee Sawyer oficjalnie przekształciła się w śledztwo w sprawie o morderstwo. Główny podejrzany, Edwin Lara, był na wolności i miał przy sobie broń. W szopie śledczy znaleźli jednak coś jeszcze, co rzucało światło na jego psychikę. Był to stary projekt mężczyzny ze studiów na kierunku wymiaru sprawiedliwości. Duży plakat informacyjny o seryjnym mordercy z lat 90. The Railroad Killer. Plakat był ozdobiony imitacjami śladów krwi i zawierał najbardziej drastyczne zdjęcia ofiar. Jedną z ulubionych metod działania tego mordercy było używanie jako broni przedmiotów znalezionych na miejscu zbrodni, w tym często ciężkich kamieni. Stało się jasne, że Edwin był zafascynowany brutalnymi zbrodniami.
Podczas gdy policja przeszukiwała jego dom, Edwin Lara rozpoczynał desperacką, międzystanową serię przestępstw. Pierwszą ofiarą jego ucieczki stała się 19-letnia Andrea Mays, pracownica sklepu Ross w mieście Salem, kilkaset kilometrów na północ od Bend. Po 12-godzinnej zmianie siedziała w swoim samochodzie na parkingu. Miała już ruszać, ale zaatakował ją Lara. Był uzbrojony w pistolet swojej żony. Grożąc jej bronią, zmusił, by zawiozła go tam, gdzie zażąda. Po kilku godzinach jazdy zmusił Andreję, by udawała jego dziewczynę podczas meldowania się w motelu w południowym Oregonie. Mimo iż na nagraniu widać, jak kobieta płacze, pracownicy motelu nie pomyśleli, że może być w śmiertelnych tarapatach. W pokoju przykuł ją kajdankami do łóżka i zmusił do połknięcia tabletek nasennych. Andrea, przerażona, starała się nie zasnąć. Nagle w jej telefonie włączył się alarm. Edwin wpadł w panikę, przekonany, że ktoś dzwoni do Andrei, by ją zlokalizować. Andrea, myśląc szybko, skłamała, że to alarm przypominający jej o wzięciu leków na chorobę weneryczną. To kłamstwo sprawiło, że Edwin przestał się do niej zbliżać, ale jednocześnie jego paranoja się nasiliła. Zaczął mieć obsesję na punkcie tego, że szukają go helikoptery. W wyniku tego, na krótko po zameldowaniu, zdecydował, że muszą natychmiast opuścić motel. Gdy odjechali, ich samochód zaczął się psuć. Na parkingu innego motelu, już w Kalifornii, zaatakował fotografa, który akurat pakował swój sprzęt do auta. Gdy mężczyzna odmówił oddania kluczyków i zaczął krzyczeć, postrzelił go w brzuch. Zostawiając rannego mężczyznę, uciekł z Andreją na pobliską stację benzynową. Tam zaatakował po raz trzeci. Wtargnął do samochodu, w którym siedział 17-letni chłopak z babcią i młodszym bratem. Ponownie, grożąc bronią, zmusił nastolatka do jazdy. Po kilkunastu minutach zdecydował się wypuścić rodzinę, ale Andreję wciąż trzymał jako zakładniczkę. Jego mordercza Odyseja trwała. Uciekając skradzionym samochodem, Edwin Lara stał się jeszcze bardziej nieobliczalny. Porzucił wszelkie pozory anonimowości i postanowił nadać swoim zbrodniom rozgłos. Uruchomił transmisję na żywo na Facebooku, podczas której powiedział, że Andrei nic się nie stanie, dopóki będzie posłuszna. Następnie przyznał się do morderstwa.
Hi, everybody. I just want to say that I apologize for everything I've done.
Cześć wszystkim, chcę tylko powiedzieć, że przepraszam za wszystko, co zrobiłem.
Most likely, I'm going to get caught.
Najprawdopodobniej mnie złapią.
Sorry about that girl.
Przykro mi z powodu tej dziewczyny z Oregonu.
About that girl in Central Oregon. And I just want to let family members,
Chcę powiedzieć rodzinie Andrei, że wszystko z nią w porządku.
Andrea, that she's fine and she will be fine because so far she's been doing what I've been told to do.
Jest grzeczna, robi to, co jej każę.
And if you guys are wondering if I have done dirty things to her, no.
Jeżeli zastanawiacie się, czy zrobiłem jej coś niestosownego,
All right, I'm not that kind of guy.
to nie, nie jestem tego typu gościem.
I just used to kill that other girl, and I regret it.
Po prostu zabiłem tamtą dziewczynę. Żałuję tego.
She kept screaming and I had to silence her forever.
Krzyczała. Uciszyłem ją na zawsze.
So, like I say, she's still fine.
Z Andreją wszystko w porządku, niedługo będzie w domu.
We're driving, and she'll be home pretty soon. I'm sorry to her grandma and her family members, her boyfriend.
Przepraszam jej babcię, chłopaka, członków rodziny.
I'm sorry for everything that I caused. Okay, and you'll see her pretty soon.
Zobaczycie ją już niedługo.
Okay? Tell the cops that not to shoot us, because if they shoot us, then that's not my fault.
Powiedzcie policji, żeby do nas nie strzelali. Jeżeli to zrobią, to nie będzie moja wina.
Okay? Sorry, everybody.
Przepraszam wszystkich. Cześć.
Bye.
Mężczyzna nakazał Andrei opublikować zapis nagrania na jej własnym profilu. Kolejny raz wykazując się sprytem, dziewczyna, publikując, zmieniła widoczność posta, ustawiając go jako prywatny. Można zrozumieć, dlaczego nie chciała, by jej znajomi zobaczyli to nagranie. Chwilę później, pędząc autostradą z prędkością prawie 200 km na godzinę, Edwin zadzwonił pod numer alarmowy. W chaotycznej rozmowie z dyspozytorką próbował negocjować warunki poddania się. Mówił o swojej astmie oraz prosił, by policjanci nie byli dla niego zbyt brutalni.
911 emergency reporting.
Numer alarmowy.
Yes, hi. This is Edwin Lara, and I'm the guy on Interstate 5, going at high speed.
Z tej strony Edwin Lara. Jestem tym gościem na autostradzie numer 5.
I know you guys have the chopper on me already.
Jadę szybko, wiem, że macie nade mną helikopter.
Yeah.
Tak.
So, I am wanted for murder in the state of Oregon.
Jestem poszukiwany za morderstwo w Oregonie.
Okay. Edwin, where
Yeah.
Gdzie jesteś w tym momencie?
are you at right now? Can you stop?
Możesz się zatrzymać?
I am going to stop once I hit Redding.
Zatrzymam się, gdy dojadę do Redding.
Once I'm in Redding, I'm going to stop.
Are you by yourself or?
Jesteś sam?
No, I have someone with me.
Nie, jest ze mną dziewczyna.
I kidnapped her in Oregon.
Porwałem ją w Oregonie.
I want to ask you a favor.
Uh-huh.
Chcę prosić o przysługę.
So I have asthma.
Mam astmę.
You have asthma? Okay.
Masz astmę?
Yeah, so you tell them not to be too rough on me because, you know, I can barely breathe right now.
Okej. Powiedz, żeby nie byli zbyt agresywni, bo nie mogę teraz dobrze oddychać.
All right, so that's all I wanted to say.
To wszystko, co chciałem powiedzieć.
You know, I don't want
Any kind of medical or?
Czy potrzebujesz jakiegoś leku?
yeah, well, I think so. I'm going to need my inhaler.
Tak, zapomniałem zabrać z domu inhalator.
I forgot my inhaler at home.
Edwin, how fast are you going?
Edwin, jak szybko jedziesz?
I'm going about 120 miles an
Jakieś 200 km
About 120
hour right now.
na godzinę.
miles an hour?
Yeah.
Can you slow down?
Czy możesz zwolnić? Chcę dojechać jak najszybciej, wtedy będę mógł się szybciej
Well, I want to make it there quick. That way I can turn myself in.
Well, the officer sees you with it.
poddać.
We just don't want you to speed away from anything.
Policja cię widzi, nie chcemy, żebyś uciekał.
If you could stop and just give yourself in, it'll probably be easier.
Jeżeli się zatrzymasz, będzie łatwiej.
Well, there's an officer behind me right now.
Jedzie za mną radiowóz.
Okay, they see you. We're talking to them. They see you.
Tak, rozmawiamy z nimi, widzą cię.
Yeah, she's seeing me. I think it's a she.
To chyba kobieta, widzi mnie, jest za mną.
She's right behind me.
Okay, the officer sees you.
Tak, widzi cię.
And are you able to safely stop?
Czy możesz się bezpiecznie zatrzymać?
Yeah, I can stop, but not right now.
Tak, ale nie teraz. Zatrzymam się w Corning.
I'll stop in Corning.
What's the difference from stopping now and Corning?
A jaka to różnica, czy zatrzymasz się teraz, czy w Corning?
I just don't want to stop right here in the middle of the road, putting myself in danger and putting everybody else in danger, more in danger, I guess.
Nie chcę zatrzymywać się na środku drogi, narażać siebie i innych na niebezpieczeństwo.
You know, they won't.
Oni są świadomi sytuacji, wszystko im przekażę.
They're aware. I'll let them know they won't. But if you can stop safely, they just don't want you to run.
Jeżeli możesz się bezpiecznie zatrzymać, to zrób to.
They think you're going to try to run or anything.
Nie chcą, żebyś uciekał.
Okay,
Edwin, do you have any weapons with you?
Edwin, czy masz przy sobie broń?
yeah, that's what I was going to say. I do have a gun on me.
Pistolet, nie będę go pokazywał.
I am not going to flash the gun, so you tell them not to shoot me.
Powiedz, by do mnie nie strzelali, nie chcę umrzeć.
I don't want to die.
Okay, you stick by your word, though. I'll let them know.
Jeżeli dotrzymasz słowa, powiem im.
So once I'm done calling up my family, then I'll turn myself in.
Jak skończę dzwonić po mojej rodzinie, to się poddam.
Okay, we can get hold of your family if you want.
Możemy ich z tobą połączyć, jeśli chcesz.
I already called my wife. I called a lot of people already.
Już powiedziałem żonie, dzwoniłem do wielu osób.
I am wanted for the death of Kaylee Sawyer at Bend, Oregon.
Jestem poszukiwany za morderstwo Kaylee Sawyer w Bend w Oregonie.
I just want to say that it was an accident.
Chcę powiedzieć, że to był wypadek.
So I work for Campus Public Safety there,
Pracuję jako ochrona kampusu.
and she was really drunk, and I didn't see her, and I ran her over.
Była pijana, nie widziałem jej i ją potrąciłem.
Okay. And then
A potem
after that, she was still breathing, and then she was screaming, and I just decided to silence her forever.
wciąż oddychała, później zaczęła krzyczeć. Zdecydowałem się uciszyć ją na zawsze.
Just, I know this is being recorded, and I just want to say to the family of Kaylee that I am sorry.
Wiem, że rozmowa jest nagrywana. Chcę powiedzieć rodzinie Kaylee, że przepraszam za to, co zrobiłem.
I am sorry for what I did to her, and in time I will tell them where the body is.
W odpowiednim czasie powiem im, gdzie jest ciało, by mogła spocząć w pokoju.
I will just, that way she can rest in peace.
Ostatecznie, po długich namowach, dyspozytorce udało się go przekonać, by przekazał słuchawkę Andrei i się zatrzymał. We wtorek, 26 lipca o godzinie 7:01 Edwin Lara został aresztowany.
Hello?
Halo?
Yeah, hi, Andrea.
Cześć, Andrea. Czy
Hi.
Are you okay? You don't need any medical or anything?
jesteś cała? Potrzebujesz jakichś leków?
No.
Nie.
Okay, so Edwin, where's his gun at? Does he have it still between his legs?
Gdzie Edwin ma broń?
I don't know.
Nie wiem. Nie widzisz pistoletu?
Can you see it? He said he had it between his legs. Is he stopping?
Mówił, że ma go między nogami.
Yeah.
Tak.
He is stopping?
Zatrzymuje się?
Mm-hmm.
Tak.
Okay, make sure your hands are up too and stuff.
Ty też miej ręce w górze, żeby je widzieli.
I know you're on the phone right now, but just hold your hand up so they can see your hands too.
Okay.
I'm going to stay on the line with you until the officers get there, okay?
Zostanę z tobą na linii do momentu, aż dotrą funkcjonariusze. Nic ci nie będzie.
And you're going to be okay. Andrea?
Andreja?
Mm-hmm.
Does Edwin he have his hands up?
Czy Edwin ma ręce w górze?
Yeah.
Tak.
He does have his hands up? Okay. Just tell him to make sure that the officers can see him.
Can't hear you.
Tell him we're letting the officer know that he can't hear.
Powiedz mu, że dajemy znać funkcjonariuszce, że jej nie słyszy.
He's already walking towards them.
Już idzie w ich kierunku.
He's walking towards him. Tell him to make sure he holds his hands up.
Okej, powiedz, by trzymał ręce w górze.
Yeah, he is.
Trzyma.
He is.
Jego trwająca prawie 24 godziny międzystanowa seria przestępstw dobiegła końca. 5 z 6 poszkodowanych podczas niej osób przeżyło. Postrzelony fotograf trafił do szpitala w stanie krytycznym, ale ostatecznie wyzdrowiał. Kaylee Sawyer nie miała tyle szczęścia. Teraz priorytetem policji było odnalezienie jej ciała. Po aresztowaniu Edwin został poddany 6-godzinnemu przesłuchaniu. Spodziewano się, że jako osoba z wykształceniem w dziedzinie wymiaru sprawiedliwości będzie odmawiał współpracy. Początkowo trzymał się wersji o wypadku, którą przedstawił żonie i podczas facebookowej transmisji. Jednak detektywi nie dawali się zwieść. Stopniowo, pod presją pytań, Edwin zaczął się łamać. Ostatecznie wyznał, że przez całe życie zmagał się, cytując, nieodpartą chęcią zabicia kogoś, a jego małżeństwo, choć częściowo uciszyło te impulsy, wkrótce przestało przynosić mężczyźnie spokój ducha. Jego demony powróciły. W końcu opowiedział prawdziwą, przerażającą wersję wydarzeń z nocy morderstwa. Pełniąc służbę jako ochroniarz, zauważył Kaylee idącą samotnie poboczem. Podjechał do niej swoim służbowym samochodem, oznaczonym jako Campus Public Safety. Widząc mundur i oficjalny pojazd, Kaylee poczuła się bezpiecznie i wsiadła do środka, prawdopodobnie licząc na podwózkę do domu. Gdy tylko znalazła się w pojeździe, Edwin ujawnił swoje prawdziwe zamiary. Zaproponował jej pieniądze za seks, a gdy odmówiła, stał się agresywny. Zabrał jej torebkę i telefon. Samochód, którym jechał, był jedynym we flocie, który posiadał wewnętrzną klatkę, oddzielającą przednie siedzenia od tylnych, podobnie jak w radiowozie. Kaylee została uwięziona. Edwin zaczął ją dusić, aż straciła przytomność. Następnie wywiózł w jedno z ustronnych, znanych mu z pracy miejsc. Gdy się ocknęła i zaczęła krzyczeć, chwycił jej szyję ponownie. Zaczął uderzać kobietę ciężkim kamieniem. Jej ciało wrzucił do rowu przy autostradzie. Po tym wyznaniu wskazał na mapie miejsce ukrycia zwłok. 26 lipca, 2 dni po zaginięciu, ciało Kaylee Sawyer zostało odnalezione. Proces Edwina Lary rozpoczął się od prawdziwego trzęsienia ziemi. Jego przesłuchanie, w którym przyznał się do wszystkiego, zostało uznane przez sąd za nieważne. Stało się tak z powodu błędu proceduralnego związanego z niejasnością, czy podejrzanemu w sposób prawidłowy zaoferowano dostęp do adwokata i przeczytano mu jego prawa. Prokuratura straciła swój najcenniejszy dowód, przyznanie się do winy. Jednak nawet bez niego pozostały materiał, zeznania świadków, ciało, narzędzie zbrodni i inne dowody rzeczowe był nie do podważenia. W tej sytuacji, by uniknąć grożącej mu kary śmierci, w styczniu 2018 roku Edwin Lara przyznał się do winy za morderstwo z premedytacją i rozbój. Został skazany na dożywocie, bez możliwości zwolnienia warunkowego. Podczas rozprawy zaczął krzyczeć do Boga.
God Almighty, who art in heaven, Oh, Elohim Adonai, I'll ask you to please heal the hearts, all those broken hearts of this community.
W 2019 roku usłyszał dodatkowy wyrok dożywocia za porwanie Andrei Mays i inne przestępstwa popełnione podczas ucieczki. Jednak historia Kaylee Sawyer nie zakończyła się na sali sądowej. Jej rodzina postanowiła przekuć swoją tragedię w działanie, by nikt więcej nie padł ofiarą oszustwa, które kosztowało życie ich córkę. Edwin Lara w mundurze i oficjalnym pojeździe wyglądał jak funkcjonariusz policji, co wzbudziło zaufanie Kaylee. Dzięki determinacji rodziny w 2019 roku w stanie Oregon uchwalono prawo Kaylee. Nowe przepisy ściśle regulują wygląd pojazdów i umundurowania ochrony kampusów uniwersyteckich, tak by nie mogły być one mylone z policją. Prawo to ma na celu zapewnienie, że nikt, kto stanowi zagrożenie, nie będzie mógł nadużywać pozycji zaufania, by polować na swoje ofiary.